Bogurodzica, dziewica, Bogiem sławiena Maryja, U Twego Syna, Gospodzina, Matko zwolena, Maryja, Zyszczy nam Twego dziela Krzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełni myśli człowiecze. Oddać raczy, jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Maryjo.
Maryjo, Matko nasza, Matko całkowitego zawierzenia Panu, jestem, pamiętam i czuwam. Modląc się tymi słowami, stajemy w ten lipcowy wieczór, by wraz z Tobą dziękować Bogu za kolejny przeżyty dzień w naszym życiu. Przychodząc do Ciebie, Maryjo, chcemy dziękować i patrzeć i uczyć się, jak Ty dziękowałaś i nadal dziękujesz Bogu. Przychodzimy i stajemy tutaj na tym świętym miejscu, by zapatrzeć się po raz kolejny w Twoje zatroskane oczy, by usłyszeć Twoje bicie serca, by wreszcie nauczyć się od Ciebie, jak prawdziwie żyć, jak prawdziwie wierzyć Bogu, by nigdy nie zwątpić. Dziś w liturgii Kościół wspomina świętą Martę, siostrę wskrzeszonego Łazarza i Marii, przyjaciół Jezusa. Jest to ciekawa postać na drodze zbawienia, która też ma udział w dziele zbawienia, skoro Chrystus, Twój Syn, tak często przebywał w ich domu. W jednej z ewangelicznych odsłon widzimy Martę, jak krząta się koło rozmaitych posług. Chce, najle- chce naj- jak najlepiej przyjąć Jezusa. Szykuje najlepsze potrawy. Ale czy, ty, czy to wszystko aż tak potrzebne? Przecież wystarczy obrać najlepszą cząstkę.
Czy nie traci czasem z oczu tego, co istotne? Maryjo, Matko nasza, stając dzisiaj przed Tobą tutaj na Jasnej Górze, pytamy siebie, czy nie zabiegamy nieraz o to, co mniej istotne w życiu i czy nie gubimy z oczu spraw wiecznych i duchowych. Musimy, Maryjo, przyznać się tutaj przed Tobą, że czasem duchowość schodzi w naszym życiu na dalszy plan. Nie znajdujemy czasu, żeby zastanowić się nad swoim postępowaniem, nad naszymi relacjami z Bogiem i z ludźmi. Troszczymy się przede wszystkim o sprawy materialne. Praca wypełnia nie tylko większość naszego czasu, ale nawet naszych myśli. Czy nie gubimy się czasem w tym wszystkim? Co jest najważniejsze? Czego nam potrzeba? Bóg zna nasze troski, widzi także nasze przemęczenie, a potrzeba tylko jednego. Czego? Słuchania bardziej Boga niż siebie. I dziś, Maryjo, z tym do Ciebie przychodzimy. I będąc, będąc tu dziś u Ciebie, widzimy, jak w tym świętym wizerunku, z którego na nas spoglądasz, wskazujesz na to, co najważniejsze. Wskazujesz na Jezusa. Jakże wielu ludzi, stając właśnie tutaj, na tym miejscu, odkrywa w sobie zagubie, zagubienie, przytłoczenie codziennym ciężarem, zmaganiem z rzeczywistością, pogonią za tym, co tylko doczesne. Jakże często tutaj po spotkaniu z Tobą w tej kaplicy, jakże często odkrywają tak, to, co jest najważniejsze, to, co istotne, to, za czym warto tak naprawdę biec. Maryjo, to Ty jesteś tą błogosławioną, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane od Pana. Przybądź nam i wszystkim, którzy tutaj stają lub uciekają się pod Twoją obronę, przybądź nam z pomocą wierze i nadziei, abyśmy jej nie tracili, abyśmy potrafili usiąść u stóp Pana i zasłuchiwać się w Jego słowo, odkrywać wartość kontemplacji, modlitwy i spraw duchowych. Maryjo, nasza pośredniczko, chcemy być świadomi, że to, co istotne i najważniejsze, to mocna i żywa wiara, która rodzi się z relacji z Jezusem, Twoim Synem. To ta wiara jest dziś w stanie uwolnić człowieka od lęku i dać mu siłę duchową do przetrwania wszystkich życiowych burz.
Ty, Maryjo, czujemy to, chciałabyś mówić i nieustannie tutaj mówisz, raz jeszcze, codziennie, uczyńcie, co Syn mój wam powie. Nie lękajcie się Chrystusa. Zaufajcie Mu do końca. On jedyny ma słowa życia wiecznego. On jedyny nie zawodzi. Jego słuchajcie. To także Twoje, Maryjo, dla nas dziś przesłanie, przypomnienie. Może niekoniecznie super jakieś nowe, ale nieustannie aktualne. Zaproszenie do tego, by pośród naszych codziennych obowiązków, zajęć i szybkiego życia nie utracić tego, co najcenniejsze. Czy może być jakieś lepsze słowo dla nas na zakończenie tego dnia dzisiaj? I czy potrzeba nam czegoś więcej? Maryjo, prosimy Cię, naucz nas godzić te dwie postawy życiowe. Aktywność i kontemplację. Jezus tak naprawdę ostatecznie akceptuje te dwie postawy i nie ma w nich nic złego. Wskazuje jednak na właściwą kolejność postępowania. Słuchanie Bożego Słowa i zastanowienie się nad nim ma poprzedzać każdą postawę, jaką może wybrać człowiek. Najpierw modlitwa, a potem praca. Maryjo, pomóż nam odnajdywać i odkrywać, co w życiu tak naprawdę ważne i konieczne. Pośród pielgrzymów dnia dzisiejszego, którzy stają tutaj przed Tobą, są także pielgrzymi z Wągrowca, z parafii prowadzonej od sześciu lat przez Twój zakon Paulinów. Są oni tak naprawdę w drodze do Krakowa, gdzie jutro zostaną im przekazane relikwie świętej siostry Faustyny Kowalskiej. Parafia bowiem przygotowuje się do intronizacji obrazu Jezusa Miłosiernego oraz poświęcenia ołtarza tryptyku, w którym oprócz Jezusa Miłosiernego mają znajdować się także wielcy apostołowie miłosierdzia, święta siostra Faustyna i święty Jan Paweł drugi. Dziękujemy Ci za tę łaskę, że w drodze do krakowskich Łagiewnik możemy na audiencję matczyną zatrzymać się tutaj u Ciebie na Jasnej Górze. Dziękujemy Ci za przychylność sióstr Matki Bożej Miłosierdzia na czele z Matką Generalną, która pozytywnie przychyliły się do naszej prośby o relikwie apostołki Miłosierdzia. Dziękujemy Bogu, że będziemy mogli w naszej parafialnej świątyni w Wągrowcu na stałe cieszyć się jej fizyczną i duchową obecnością. Maryjo, przez Ciebie chcemy prosić Jezusa Miłosiernego, aby, abyśmy jeszcze głębiej poznali tajemnicę miłosierdzia Bożego, jeszcze bardziej szerzyli kult miłosierdzia w formach, które święta siostra Faustyna przekazała nam w swoim dzienniczku. Chcemy, aby nabożeństwo do miłosierdzia Bożego stawało się niejako stylem naszego życia i życia całej naszej wspólnoty parafialnej.
A na koniec, Maryjo, słowami właśnie świętej siostry Faustyny chcemy do Ciebie wołać. Maryjo, Matko moja i Pani moja, oddaję Ci duszę i ciało, życie i śmierć moją i to, co po niej nastąpi. Wszystko składam w Twoje ręce, o Matko moja, okryj swym płaszczem dziewiczym moją duszę i udziel mi łaski czystości serca, duszy i ciała. I broń mnie swą potęgą przed nieprzyjaciółmi wszelkimi, a szczególnie przed tymi, którzy złośliwość swoją pokrywają maską cnoty. O śliczna Lilio, Tyś dla mnie zwierciadłem, o Matko moja. Rozważamy tajemnicę zwiastowania. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo,
Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Koniec czy jeszcze? Jeszcze? Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Polecamy Ci, Maryjo, cały Kościół Święty na czele z papieżem Franciszkiem, wszystkich biskupów, kapłanów. Prosimy o nowe, liczne, święte powołania do służby w Kościele. Polecamy tych, którzy nawiedzili dzisiaj tutaj to święte miejsce, pieszą pielgrzymkę z Radzionkowa, z Piekar Śląskich, pielgrzymkę rowerową, rowerową z Tarnobrzegu, także pielgrzymów z zagranicy, z Malty, Niemiec, Włoch. Tych, którzy z nami się tutaj modlą, parafię ze świętego miejsca, z diecezji płockiej, z Knurowa, z katowickiej, z Człuchowa, z diecezji pelplińskiej, z Katowic, z Piotrowic. Polecamy także parafię w świętego Wojciecha w Rusku, którą nawiedzasz w kopii jasnogórskiej, nawiedzenia jasnogórskiego. Polecamy także ogólnopolską Oazę Nowego Życia trzeciego stopnia, przeżywającą rekolekcję w Częstochowie. Wszystkie nasze intencje, sprawy wszystkich tych, którzy również zmierzają w pielgrzymkach pieszych, pielgrzymkę góralską, pielgrzymkę z archidiecezji gnieźnieńskiej i inne, z innych miejsc, które idą tutaj do Częstochowy. Wszystkie nasze sprawy, intencje oddajemy Tobie, w Twoje ręce i Tobie zawierzamy, mówiąc pod Twoją obronę.
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
O błogosławieństwo prosimy generała zakonu Paulinów, ojca Arnolda Chrapkowskiego.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Uczestniczyliśmy w modlitwie apelowej. Serdecznie pozdrawiamy ojców braci Paulinów, którzy stróżują w Jasnogórskim Sanktuarium Królowej Polski, a także tych wszystkich, którzy do Królowej Polski, do naszej Matki zdążają w pieszych pielgrzymkach. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie i dziękujemy również tym spośród Was, którzy intencje dzieła Radia Maryja niosą na swoich nogach, na swoich plecach, tak by przedstawić je Matce Najświętszej. Bóg zapłać.